Taking just don't deep and live my life. Don't take it personal. I ain't lying. I ain't hiding. I've been grinding, multiplying. I've been trying to get my weight up.
Hej, dzień dobry, witajcie w nowym vlogu, w nowej odsłonie, w nowej starej, ponieważ zdjęłam włosy sama. Mam wizytę u Adasia dopiero za dwa tygodnie, a część pasemek, które miałam tutaj na dole, zaczęło mi się już odklejać tak jakby na brzegach i strasznie mnie to wkurzało. Ja jestem takim typem, że jak mam coś takiego, to od razu drapię. No i tak zaczęłam sobie to zdejmować, miałam jeszcze resztkę płynu, więc na luzie zdjęłam, zaraz wam pokażę te włosy objętościowo. No i teraz przez najbliższy czas będę miała swoje naturalne, które wyglądają pięknie, ale mogłyby być trochę gęstsze, wiadomo. Jednak poza długością przy włosach doczepianych bardzo tęsknię też za objętością. Kawkę?
Mm, dziękuję.
Mm. Ale dzisiaj zimno, nie?
No.
Masakra. dziewiętnaście stopni.
Ale słońce wyszło.
Wczoraj, no teraz wyszło w końcu słońce, ale jest tak mega jesiennie. Zaraz wam pokażę, jak to u nas wygląda w ogrodzie. Wczoraj były dwadzieścia cztery stopnie, było cieplutko, ale dzień zakończył się stresująco.
Mhm.
Co się stało?
Miałam wypadek na rowerze.
No, Oliwia miała wypadek na rowerze. Skończyło się na szczęście tylko i aż obitymi kończynami i tkankami, zdartą brodą. <laughs> Mam tutaj zdarte po prostu masakrycznie. Ręka trochę boli, ale absolutnie nic nie spuchło, niczego nie zwichnęła, nie złamała. No i jechała z koleżanką z góry rowerami. Wpadła w poślizg.
I rower przechylił się do przodu i tylnie koło poleciało jakby do przodu i spadł na mnie rower.
No. Więc jak przyjechaliśmy na miejsce zdarzenia z moim mężem, to byliśmy w szoku. Znaczy w ogóle byłam totalnie zestresowana, jak odebrałam telefon, że to się wydarzyło. I Oliwii kumpela, Julka, którą gorąco pozdrawiamy i ją wspierała psychicznie, <laughs> była załamana. Znaczy załam- ona była przerażona.
Mhm.
To też zresztą. Także to wyglądało strasznie i ona mówiła, że ten upadek wyglądał strasznie, że Oliwia po prostu przeleciała przez ten rower.
Tak, no.
Yy, ale dobrze wszystko się skończyło. Także taka pamiątka na koniec wakacji. No i na rowerze raczej przez parę dni Oliwia nie pojeździ, bo ta ręka trochę jednak ją boli.
No.
I za parę dni jest szkoła. Oliwia rozpocznie rok szkolny z piękną, obdartą bródką. Nie wiem, może to ukryjemy korektorem, a może to właśnie uwydatnimy. <laughs>
Nie.
I słuchajcie, w temacie szkoły zrobiłam zamówienie w mixit, który, którego produkty uwielbiam od wielu lat i jest kilka rzeczy, które Oliwia też bardzo lubi zabierać ze sobą do szkoły. Takie są to bardzo fajne przekąski, które są zdrowe, lekkie, które są różnorodne, które fajnie mogą uzupełnić śniadaniówkę poza kanapkami, owocami lub nawet je zastąpić. Bo jeszcze przed pandemią Oliwka miała kryzys kanapkowy. Możecie mi napisać na dole, jeżeli chodzicie do szkoły albo wasze dzieci chodzą, czy te dzieci i młodzież miewają kryzysy kanapkowe. Ale był taki czas, pamiętasz, Oliwia? Że Oliwia mogłaś powiedziała, że ona ma tak dosyć kanapek, że robiłyśmy różne rzeczy, jakieś tam sałatki, przekąski. I właśnie mixit ma dużo fajnych produktów u siebie, takich na back to school czy back to work, jako przekąska. Te batoniki mixitki są przepyszne. O, akurat chwyciłam czarną porzeczkę. Rewelacja. Możecie sobie kupić zgrzewkę albo ulubionych batoników, tutaj jest osiem, e, albo właśnie takie różne. I są też wersje bezglutenowe, to akurat na przykład jest bez glutenu, e, czereśnie i migdały. I tutaj jest taka nowość, e, wędzony kokos. <gasps> Oliwia tak reaguje na jedzenie jak jej mama. <laughs> Czyli ja. Wędzony kokos, fajna przekąska zamiast chipsów wieczorem do filmu, albo właśnie woreczek strunowy, albo małe pudełeczko i bierzemy sobie coś takiego do szkoły albo do pracy. No i właśnie zobaczcie, co kurier zrobił z moim pysznym, y, ulubionym orzechem. Y, to są orzechy pekan i te drugie, jak one się nazywają? Mm, orzechy nerkowca. Nerkowce i pekan. Nerkowce to są najzdrowsze orzechy świata i oni mają różne opcje i to są w rozmarynie. Niech was cena nie przestraszy, nie mam niestety kodu rabatowego, ale bez kodów rabatowych uważam, że i tak warto tam kupować, bo te produkty są pyszne i jakościowe. Niech was cena nie przestraszy, bo to jest naprawdę duże opakowanie, to jest sto pięćdziesiąt gramów. Te orzechy są duże, dorodne i te w rozmarynie są najlepsze, nie?
Tak, no.
Jezu, sztos, sztos.
Pyszne są.
Kolejna rzecz, Chocolio.
Moja ulubiona rzecz z mixit.
Pamiętasz?
Tak.
Czyli owoce i orzechy w pysznej czekoladzie, to jest tak dobre. Czyli mamy słodką przekąskę, która nie ma tłuszczu palmowego i jakichś tam innych niefajnych rzeczy. Yy, naprawdę spoko. I wzięłam, Oliwka, do ciebie na śniadanko takie crunchy musli i to jest ta czokoladowarka. Kiedyś już ją miałaś i też ci bardzo smakowała. I wzięłam w eko opakowaniu, więc też będzie coś na śniadania. I tutaj, kochani, wow, mamy jeszcze miksytki. <laughs> <laughs> Oliwka jak się cieszy. I to są chrupiące owoce różne też. Mieszanka leśna. E, tutaj mamy mango z Physalis. Nie wiem, czy dobrze to czytam. E, brzoskwinia, czereśnia, owoc, e, owoc. Serio, Lola, to wszystko to są owoce. Truskawka i banan. I same truskawki. I one są właśnie takie chrupiące, przepyszne, super. Także mega wam polecamy. Polecamy, Oliwcia?
Tak, polecam.
Polecamy. A polecamy takie naturalne włosy czy przedłużane?
Naturalne.
Serio?
No.
Ja właśnie nie wiem, co zrobić z tymi włosami. Jak myślisz? No bo za dwa tygodnie mam termin na farbę.
Zostawić naturalne. Ładnie w nich wyglądasz.
Ja bym jeszcze sobie trochę ponosiła te długie z jednej strony, ale z drugiej te też już są ładne.
Długie.
No dłu- są długie, ale zobacz, jakie mam cienkie. Ty masz gęstsze. Jeszcze ta grzywka mi tu odrasta, więc to niedługo wszystko się wyrówna, no nie wiem. Dobra, ja idę do biura trochę popracować na kompie, ale najpierw się przebiorę, bo mi tak ta bluzka, słuchajcie, drapie. W zeszłym roku ją... Czemu ja się zrobiłam taka pomarańczowa? Ej, czemu jestem taka pomarańczowa? Hello? W zeszłym roku ją nosiłam i uwielbiałam, a w tym roku jakoś mam ją na sobie drugi raz i ostatnio jak ją miałam, to też mnie wkurzała. Więc idę się przebrać.
Mhm.
Taką sukienkę założyłam z górą dresową. Ona jest z by Olala. Dobra, idę do lepszego światła. Czy wy czajcie, jak jest ciemno? <laughs> Luisek, czy ty czaisz, jak jest ciemno? Luisek jest obrażony, bo puściłam odkurzacz, a to jest jego wróg numer jeden. On go strasznie nie lubi. Idę wam pokazać, jaka jest okropna pogoda i na pocieszenie zamówimy sobie e, tajskie dania. Mam ochotę w sumie gotować, ale mam mało produktów, musiałabym jechać do sklepu, więc stwierdziłam, że na taką pogodę najlepsze będzie jedzonko. Tutaj mamy małe prace ogrodowe. Przycinanie tujek. Kto ma, ten ma. Więc tak wygląda dzisiaj nasz trójmiejski świat. Przez chwilę było słońce, a teraz jest nagle zimno i okropnie. Macie czasem takie dni, w których nie wiecie, co ze sobą zrobić? U mnie ten dzień właśnie nastąpił dzisiaj. Jesteście jego <laughs> świadkami. Ogólnie wszystko, co miałam na dziś zaplanowane związanego z pracą, mam już odhaczone. I tak, słuchajcie, krzątam się po domu. Teraz w ogóle za oknem świeci słońce, na zmianę pada i, i świeci słońce, i jest zimno. Może jakoś mój super wrażliwy organizm tak reaguje na tę pogodę, nie wiem. Ale ogólnie e, złożyłam zamówienie na obiad przez Uber Eats i ono zostało anulowane przez restaurację, więc jestem teraz obrażona jeszcze dodatkowo na tę apkę i przez pyszne kropka p l zamówiłam sushi, bo stwierdziłam, że w sumie nawet mam większą ochotę na sushi, więc mam nadzieję, że zaraz przyjedzie i jak zjem, to się ogarnę, bo bez kitu krzątam się po domu, trochę tu, wiecie, przekładam jakieś rzeczy, tu niby posprzątam, tu zrobię nowy bałagan i...
Nie wiem, o co mi chodzi. Nie wiem bez kitu, o co mi chodzi. Czy może ktoś z was wie, o co mi chodzi? Tutaj mamy dwie dobre informacje na tym zdjęciu.
Nie rób!
Na tym filmie przyjechała szama i świeci słońce. Więc smacznego!
Faking your life for the I G. If you got my number, don't add me. 'Cause baby, I'm on hiatus.
Zrobiłam sobie przedziałek po boku, żeby mi tak te włosy trochę odbiły. O, macham wam moimi pasmami. Tak to wygląda, a tak wyglądały moje... Znaczy tak wyglądają wciąż, bo one żyją. <laughs> I jeszcze można je doczepić. Moje włosy doczepiane. Tutaj jest kanapek dwadzieścia, czyli taka wersja deluxe, naprawdę gruba. Zobaczcie, jak moich włosków wydaje się, że jest mało przy tych, ale no, tak to wygląda. I teraz mój mąż zawiezie mnie na randkę.
Hiatus. Ooh, I'm on hiatus. Oh, baby, don't check for me. Taking
Siemka.
How you doing? How you doing? Co to za miejscówka?
Ej, masz jakieś ładne perfumki.
Piękne.
Takie trochę, trochę takie jak
Moje?
No.
Yves Saint Laurent.
męskie, ale takie fajne.
Trochę męskie, ale zajebiście.
No, fajne, no. Fajne.
Są piękne, męskie Yves Saint Laurent u nas barman używa.
Libre. Które?
Zrobiłam sobie zdjęcie, właśnie pamiętam, jak się nazywają, ale powiedziałam, że też chcę tak, że też chcę je i że mam zamówić.
On tylko się pojechał na tam.
Mi ostatnio tylko ich perfumy wchodzą.
Są tak ładne.
Piękne są. Dobra, a wy jecie?
A ty nie?
Tak, tylko jeszcze dopiero przyszłyśmy.
No, ja dzisiaj sushi ugotowałam.
A czyli nie weźmiesz, bo ona chciała z tobą wziąć pół misek tego.
Owoców morza myślałam, że weźmiemy.
Czego? Znaczy tak wiesz, ja za godzinę będę głodna, nie?
No ja ogólnie jestem naprawdę głodna.
To weź sobie ten półmisek, ona będzie schować z tobą.
Co Marta tu poleca?
Ja biorę makaron.
No gdzie no? Ej, może jakoś ładne zdjęcie mi zrobisz.
O M G.
Okay?
<laughs> Robisz sobie zdjęcie z krewetkami.
Nie, nie no dobrze, takie wiesz.
Och, ty moja Grażynko.
Nie.
Zrób sobie z chlebem, poczekaj. Czekaj, ja podtrzymam.
Bierz plater chleba.
O. Nie no, może tak wiesz, że niby nie, ale trochę tak.
No to nie gadaj.
be and live my life off screen.